Cześć, witajcie. Ja mam na imię Alina, a Wy oglądacie mój kanał Progress Your English. Dzisiaj przygotowałam dla Was piętnaście wyrażeń w temacie związków i relacji w takim dziale życie towarzyskie i rodzinne. Pierwszy z nich to A friend in need is a friend indeed, czyli prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Confide in somebody, zwierzać się komuś. Behave childishly, zachowywać się dziecinnie, infantylnie. Be on the same wavelength, nadawać na tych samych falach. Go down the aisle albo walk down the aisle, ożenić się z kimś albo wychodzić za mąż. Find it easy to make friends, łatwo nawiązywać przyjaźnie. Date somebody, z kimś chodzić. Good friends are hard to come by, dobrzy przyjaciele to rzadkość. Have a lot in common with somebody, mieć z kimś dużo wspólnego. Have a soft spot for somebody, mieć do kogoś słabość. Keep in touch with somebody, utrzymywać z kimś kontakt. Know somebody by sight, znać kogoś z widzenia. Relate to somebody, znaleźć z kimś wspólny język. Put your feet up, odpoczywać, relaksować się. Throw a party, urządzić imprezę. I to wszystkie piętnaście wyrażeń w temacie relacji międzyludzkich, życia towarzyskiego i rodzinnego. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na moje konto na Instagram, Centrum Progres. Tam znajdziecie mnóstwo filmów, mnóstwo wyrażeń, mnóstwo wiedzy. I oczywiście zapraszam również do zasubskrybowania mojego konta na YouTubie.